Get ready, when it starts, I'ma start, I'ma bark, I'ma laugh in your face, it's due to my very cold heart, no part of my heart's in charge when it comes to a female's fetish. I like 'em kinda reddish, no we ain't like them, so fuck you ever them is.
Siemanko, z tej strony Oxoxota. Filmik został przygotowany na konkurs Roya i Sapphire'a, który właśnie zobaczyłem, przeglądając filmy Roya. Dzisiaj zagramy sobie w kooperacji z moim kumplem Romkiem Atomkiem.
Siemano.
Zobaczymy, czy się będzie wam podobać, czy nie. Zapraszam do oglądania.
Dobra, ja biorę snajperę. Od razu mówię, że to jest... Zanim to...
Dobra, ja od razu się nimi zajmę, żeby było ich mniej. Gramy na medium. Iż na hardzie, no nie dawaliśmy rady, nie ma co kłamać.
Dobra. <clears throat> Ja, ja będę tych załatwiał. Podłożyłem te miny. Byli tam czołg. Na zachodzie jechał.
Dobra, oznaczyłem paru. Będzie łatwiej.
Ale
Z tego M sześćdziesiąt fajnie się strzela. Padają jak... O kurde. O kurde, nie, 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 nie. Zaraz padnę.
ja cię podniosę.
Nie wiem, dlaczego z tyłu dostałem.
Nie, ja nie, ja w kampie.
Jest tam jeszcze jeden. Ja go zdejmę. On nie, się niczego nie spodziewa. Kurde, nie mogę na dwójnóg ustawić.
Dobra, debil. O fuck, na dole. A! Help!
Chowaj się, chowaj się. Padniesz zaraz.
A, nie, dead, dead. Już mam biało-czarny ekran. Nie. Dobra, jeden dead. O nie, nie.
Rzuć im granata tam, na, pod samochody.
Jak oni to? Dobra. Dobry pomysł. Ale nic nie dało. No fuck. No nie. Wcześniej nie było tak trudno. Na pewno dałeś na hard.
Nie dałem na harda, jest dobrze. Na medium.
No. Ale...
Dobra, B M P jedzie.
Dobra.
No jedna poszła.
Druga poszła.
Dobra, to już trzecie, trzeciego załatwi.
No wiem, wiem, wiem. Spoko.
Dobra, szybko przeładowuję.
Wow, wow, do... nie, nie, dostałem. Oh fuck.
Deadu?
Dead, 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 dead. Spoko. Teraz będzie... Jeszcze będą tu biec chyba.
Czekaj, co nastawię szybko.
O nie, rozwalił mi zworki z piasku. Idą.
Gdzie?
Nie wiem.
Oznaczaj mi, bo tu też można widzieć.
<laughs> Dobra, idą po lewo.
Idą po prawej, po prawej, no.
Z prawej. Ale się fajnie strzela. Mięso armatnie.
<laughs> Nice one, kurde. Dobra.
Czysto.
Czysto.
Zachodnia. Wiesz co, ja tu sobie stanę tutaj, gdzie ja tu jestem teraz.
Zachodnia. Ja, ja na górze ściągnę. Dobra. Ja tu z góry ściągnę, z R P G.
A ja z dołu.
No. Następny. Ale buła, pięknie. Bez przycelowania prawie.
Kurde. Zgadnij, czego nie zrobiłem.
Stopera nie ma.
Tak.
E, to na chuja. Myślę, że minęło trzy minuty gdzieś.
No, trzy, cztery, coś takiego.
Ale buła. Nice. Tam gdzie samochody są.
Bios, uważaj.
Tam gdzie samochody.
Rzuć tam granatę, jak możesz, dobra.
Rzuciłem. O, wybuchło i samochód wybuchł i jest.
Idę po coś na krótsze dystanse.
Znowu R P G. O, granat. Nie, dednę. Ale fart.
Są już całkiem pod nami tu.
Oni są na górze. Dobra, na górze czysto. A głupio, że ja nie mam... O fuck.
Uważaj, bo jedzie.
No to ci za plecami jest. Lol. X D. O nie.
O, jedzie, uważaj.
Dobra, rozwaliłem go.
Padł?
Nice.
Dobra.
Opadł. Dobra, zapas amunicji i jazda. O, jeszcze idą, jeszcze.
Idą tu jeszcze.
Gdzie? Co? Gdzie?
O, ale ostrzał.
Dobra, czysto.
Dobra, powinni dednąć.
<clears throat> Ogólnie to powinno więcej być takich misji kooperacji.
No, amunicja się przyda. Mm, dokładnie.
Jestem zawiedziony, że jest tylko sześć.
Ale to we wszystkich grach, nie tylko w B F-ie.
No, to, a, a w niektórych nawet nie ma, nie?
No, stawiają tylko na singla i multi, żeby na zysk.
Idę. <laughs> No jak, jak wszystko w tych czasach tam. Ale nie narzekam na razie.
Dobra, nie wiem, czy brać snajperę, masz snajperę już, nie?
No ja mam, no.
Dobra, nie grałem przez ten dłuższy czas snajperką. Także też zobaczymy, jak to wyjdzie.
<coughs>
Pamiętasz, tu można iść.
Gdzie?
Patrz.
Aha, dobra, idę. O, nie pamiętałem.
Uwaga.
Dobra. Idą.
Oznaczaj mi, jak będziesz mógł.
Dobra, idą. Na lewo.
Dobra, jakąś bułę by się przydało.
O je, to... O nie, tutaj biegnie blisko nas.
Nice.
Dobra, dead. Ściągnąłem go. Trzeba...
O, jest tam jeszcze jeden. Idą.
Nice one, kurde.
Pięknie, padają jak muchy, jak muchy. Ale wątpię, żebyśmy dali radę na hardzie.
Nie, chłopie, nie. No.
Nie ma szans.
Chociaż na hardzie dałoby radę, tylko na pewno trzeba było mieć więcej czasu na to.
No właśnie.
Bo tu nie ukrywajmy, że też się trochę śpieszymy. O, co to było? What the fuck?
<laughs> Bo to dziesięć, dziesięć minut to niedużo, nie?
Nikt nie strzelał. Mm.
Ale kto by chciał to oglądać?
Dobra, idą. R P G znowu.
Lubię te buły. O fuck, o fuck.
Za mało trochę broni dali. Powinno być więcej do wyboru.
Ale snajperka to jest O P tutaj.
No, na tej mapie akurat tak. Są chyba gdzieś znowu na tym.
Na górze chyba.
Tak, bo dostałem R P G.
Nie widzę ich tam.
A, jedzie ten, B M P.
O, czołg, dobra. Przygwoździli mnie.
Gdzie on jest? Dobra.
O, nie mogę go namierzyć.
Ja też. Dobra. Po, poszło.
O, ale ja nie mogę dalej. O co kaman? Dobra, poszła jedna.
Dobra, już trzecia moja. Dobra.
O, o nie!
Deadu.
Coś chyba z góry. O jest, z góry. Z R P G na pierwsze z...
Ło. Ło, ło, ło.
Dobra, jeden dead.
Było blisko.
O, jest tam. Dobra, dead. Czysto.
Idą tu z, z prawej, z dołu.
O kurde, ale blisko. Snajperka się tu nie nada.
Rzuciłem im granata. Dobra, chodź, ewakuujemy się, bo też mało czasu zostało, to może akurat zdążymy.
Gdzie teraz się szło, bo nie pamiętam.
No tutaj, na dół, do helikoptera.
Aha, i za tymi jeepami? Znaczy, kurde, jeepami.
Dokładnie.
A,
A, no gdzie są helikoptery? Zostawili nas. Jak w tym, helikopter w ogniu, o.
to co, to już koniec misji jest?
No, szybka misja.
A, myślałem, że to dłużej będzie. Cholera.
Helikopter w ogniu.
No tutaj mamy przykład, jakie te misje są długie i wymagające, nie?
O.
W kooperacji.
Dobra, no to nic, dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.
No, na razie.